Byłem ministrantem 11 lat i załapałem bardzo dobry kontakt tam z księdzem. Tak z nim załapałem kontakt po prostu, że dowiedziałem się, że on też ćpie. Posypał mi lajnę i ten. No i mówi: młody, bierz. Alfa-PVP, moim zdaniem to jest śmiertelny narkotyk i ogólnie wydaje mi się to no, najniebezpieczniejszy moim zdaniem. Przez niego zacząłem ćpać, nie? Tak oficjalnie mi się wydaje, że mogę powiedzieć, że ten pierwszy raz to z nim wziąłem. Księżami też jeździł na ten i się bawili ostro, nie? Ja dalej tego nie pojmuję, że on dalej stoi przy ołtarzu i on dalej po prostu głosi tam te kazanie czy coś tam takiego, nie? I po prostu nie umiem sobie tego wyobrazić, nie?
Brzmi jak ciekawa rozmowa, prawda? Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym się z wami czymś podzielić. Ostatnio czuję się przytłoczony. Praca, rodzina, wychowanie nastolatka, a do tego trudy życia w nowym kraju. Często brakuje mi motywacji, energii i po prostu czuję się wyczerpany. Wiem, że wielu z was ma podobnie, więc mam dla was naturalne rozwiązanie, czyli grzyby, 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 grzyby. Grzyby funkcjonalne, które wspierają pracę mózgu, dodają energii, poprawiają pamięć, koncentrację oraz jakość snu, a także wspomagają układ odpornościowy i trawienny. Polecam produkty SolveLab, które mają wysoką jakość potwierdzoną testami DNA. Zamów teraz z kodem mesto10, a otrzymasz 10% rabatu. Przekonaj się sam, jak grzyby funkcjonalne mogą Ci pomóc. Link znajdziesz w opisie. Okej, proszę o intro. Hej, jestem Mestosław i zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek serii zmonaru. Jestem teraz w Monarze Wyszków, gdzie nagrywam dla Was rozmowy z osobami, które zdecydowały się na roczną terapię leczenia z uzależnień. I dzisiaj ze mną jest Kacper. Cześć Kacper.
Cześć, witam cię serdecznie.
Cześć Kacper, zacznijmy od najważniejszego tematu. Z jaką substancją, od jakiej substancji się uzależniłeś w życiu?
Więc zaczynając od początku, no uzależniony byłem od dopalaczy, czyli od alfy, alfa-PVP. Moim zdaniem to jest śmiertelny narkotyk i ogólnie wydaje mi się to no, najniebezpieczniejszy moim zdaniem, więc zacząłem już tak jakby z grubej półki. No ale wiesz, o co chodzi. No i tyle, nie?
A ta alfa, jakbyś mógł poopowiadać, bo nie wszyscy ludzie w Polsce wiedzą, co to jest. Czym to się charakteryzuje względem, nie wiem, mefedronów, amfetaminy, kokainy? Czym to się różni?
No, tym, że to się pali, nie? Ja to paliłem, nie? Nie tam donosowo, tylko że paliłem, nie? Po prostu sobie.
I jakie to ci dawało efekty?
No, euforii, nie? Duży stan euforii i no, duża euforia. No, w porównaniu z mefedronem, moim zdaniem, to alfa to jest jednak konkretny, nie?
I dużo tego używałeś?
Powiem tak, no, używałem tego dość sporo, bo nie dość, że tym handlowałem, to i też jak rozwoziłem prostytutki czy coś takiego, no to po prostu, no było tego dużo, miałem po prostu miałem tego dużo za darmo, nie?
Mhm.
Dostawałem to za darmo, tak jakby dostawałem to od tych chłopaków wyżej ode mnie, tak jakby mogę to powiedzieć, nie? Że dostawałem to po prostu za darmo, za to, że ich rozwożę, za to, że po prostu nie opiekuję się tak jakby nimi, więc no towar miałem po prostu cały czas, nie? Przy sobie, więc i zawsze byłem też przez to lubiany, nie?
Mhm. Mhm. A dużo handlowałeś?
No przez rok handlowałem, różne tam były sposoby przemytu tego pod samochodem, różne tam magnesy i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale przeważnie handlowałem to w tym gronie, w tych prostytutkach, którymi się tam zajmowałem, nie?
A co znaczy się zajmowałeś?
No rozwoziłem je po różnych tam, po swoich tam miejscach, które mieliśmy tam oznaczone, tam te lasy i tak dalej, nie? Miałem po prostu swoje rejony i tam miałem na przykład tam pod sobą 20-30 prostytutek, ile tam rozwoziłem, nie? Po każdym tym, więc... I też im dawałem materiał.
Mhm.
Potem na przykład ona była u klienta, no to na przykład brała 300 zł za godzinę, to ja na przykład dałem z tego 150, plus miałem materiał w tym czasie na przykład jak czekałem na nią, to sobie to spaliłem, nie?
Mhm.
I to właśnie też tak wpadłem w ten nauk, nie?
I co myślisz o tym swoim życiu?
Że też długo tego nie spożywałem, bo spożywałem to 2 lata, więc myślę, że jest wszystko do odrobienia, nie?
Mhm.
Jest wszystko, nie straciłem, znaczy straciłem dużo, już straciłem bardzo dużo przez to, ale wydaje mi się, że jeszcze jest wszystko do ogarnięcia, nie? Że wszystko będzie dobrze i no, najbardziej rodziny mi jest szkoda, nie?
Mhm.
Rodziny i tak dalej, nie? Więc kurde, no, mama, ojciec, ogólnie cała rodzina dużo przeżyła, nie?
Dlaczego?
Też dużo przez narkotyki też dużo jest kłamstwa, dużo oszustwa, dużo takich właśnie spraw jest z tym związanych, nie? Że no ciężko po prostu, no ciężko mi było po prostu z tym i też robię to dla nich, nie? Też robię to dla nich i dla siebie, nie?
Mhm.
Bo chcę po prostu to zmienić, dużo straciłem po prostu, nie dość, że takie pieniądze z tego wszystkiego miałem, to no to jeszcze popadłem w długi, nie? I tak dalej. Nabrałem pożyczek, bo później pokłóciłem się z tym wyżej ode mnie i musiałem też gdzieś te prostytutki na przykład lokować, nie? No to na przykład na hotele albo na coś, no to już musiałem zaciągać pożyczki, nie? W to się wrąbałem, nie? Mam 60 tysięcy długu i tak dalej, nie? Więc jest właśnie no ciężko, ale jestem teraz na dobrej drodze właśnie, żeby do tego po prostu iść tą dobrą ścieżką i trafić w ten dobry punkt, którym tam właśnie zmierzam. Już jest takie lekkie światełko w tunelu i właśnie cieszę się z tego i dlatego też teraz mówię takim podjaranym głosem, nie, że kurde, uda się, wierzę w to, nie, i tak będzie, nie? Nie ma innej opcji, że tak nie będzie, nie?
A to jest twoja pierwsza terapia?
Tak, to jest moja pierwsza terapia, właśnie, kurde, postanowiłem tu się dostać, że no po prostu już przyszłem taki zjechany, Że mówię do cioci, bo ciocia akurat wybierała ze mną ośrodek, już na takim zjeździe przyszedłem do domu, mówię, nie no weźcie mnie, bo ja już sobie po prostu nie daję rady już sobie z tym, nie? No i ciocia tam wyciągnęła telefon, pooglądała właśnie tam na telefonie. Podzwoniliśmy po tylu ośrodkach i dodzwoniliśmy się tu i właśnie odebrał Artur, terapeuta, nie? I ciocia tam mówi, że ona właśnie tam jest, że właśnie od niej chrześniak tam się chce dostać do Monaru, bo już nie umie sobie z tym poradzić i tak dalej, i tak dalej, nie? I że nie umie ani do telefonu wstanąć, nie? To Artur powiedział, że ten terapeuta, że niech weźmie w dupę w troki <laughs> i niech stanie, nie? No i pogadałem z nim i powiedział, że termin jest za 2 tygodnie, że mogę przyjechać, nie? Ja mówiłem, weźcie mnie, odwieźcie mnie najdalej, gdzie możecie, nie? Gdańsk, coś takiego, bo po prostu jakbym na przykład u mnie też niedaleko, na Śląsku jest tam w Częstochowie czy w Gliwicach, ale tak bym moim zdaniem pokombinował, że tam nawet bym dostał te narkotyki. Co to jest wsiąść w pociąg i odjechać, nie?
Mhm.
No.
A co cię motywuje, żeby zostać tutaj?
Co mnie motywuje? No tak jak mówiłem, nie, rodzina mnie motywuje. Ogólnie chcę zacząć nowe życie, nie? Już mam plany ogólnie, co po wyjściu z ośrodka. Już też no po prostu jak wyjdę stąd, to nie będę na straconej pozycji, ponieważ mam jeszcze dużo kursów zrobionych, dużo to, więc z pracą nie będzie żadnego problemu, nie? Samochód też stoi, wszystko stoi, wszystko na mnie czeka, wszystko jest na gotowe, nie? Wiesz o co chodzi, że wszystko będzie po prostu, jak wyjdę, to jak widzę teraz ogólnie tą radość od rodziców i ogólnie od wszystkich, od babci, no od całej mojej rodziny, nie?
Mhm.
To po prostu oni też mnie tak motywują, że co się w głowie nie mieści. Nie?
Ile czasu jesteś tutaj?
2,5 miesiąca dopiero.
2,5 miesiąca.
2,5 miesiąca, trzeci idzie, więc też już przeszłem na status domownika, więc też już jest o wiele lepiej. Już głupie wyjście samemu na papierosa, głupie tam na przykład wyjście do sklepu czy coś takiego. Teraz mnie to cieszy, kiedyś takiego czegoś nie było.
Mhm.
Po prostu wychodziłem gdzieś, co to taki sklep, co to taki ten. Teraz nawet głupia pościel mnie cieszy, że jest czysta <laughs> albo coś. No poważnie, teraz takie rzeczy małe doceniam, że to się w głowie nie mieści.
Mhm.
I to wszystko przez te 3 miesiące już mi się udało zauważyć, nie?
Okej. To słuchaj, żeby mi się to wszystko w głowie poukładało. Największym problemem była alfa u ciebie.
Tak, dokładnie, to był najgorszy.
I ile korzystałeś czasu? 2 lata.
No tak, można powiedzieć 2 lata, no.
2 lata. I czy jakiekolwiek inne substancje były jeszcze problematyczne?
Tak, jeszcze był mefedron. Mefedron zażyłem też pierwszy raz, jak miałem 17, nie, 16 lat jak miałem. Byłem też ministrantem 11 lat.
O proszę.
Byłem ministrantem 11 lat i załapałem bardzo dobry kontakt tam z księdzem i ogólnie, nie tam żadna pedofilia, nic w tym stylu, absolutnie, to wykluczam to. Dobry kontakt z nim miałem, właśnie zapraszaliśmy też go do siebie na obiady i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Na 6:30 miałem mszę, on mnie zawsze przywoził, potem po mszy nie musiałem chodzić piechotą i tak z nim załapałem kontakt po prostu, że dowiedziałem się, że on też ćpie. I on też na prostytutki też jeździł i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. No i raz przychodzę tam do niego na parafię, no i kurde, on mówi do mnie, młody, patrz co mam, nie? Ja mówię, kurde, co to, nie? No i pierwsze nie dość, że mi polał kieliszka, Wypiłem tego kieliszka. Pierwsze moje picie, ogólnie pierwsze moje ćpanie, posypał mi lajnę i ten, no i mówi młody, bierz. No i wziąłem i od razu poczułem się taki, kurde, tak fajnie, nie, że fajnie. Potem jeszcze popper zleciał do tego i no i spodobał mi się ten stan, nie? No ale ogólnie moim zdaniem przez niego zacząłem ćpać, nie? Tak oficjalnie mi się wydaje, że mogę powiedzieć, że ten pierwszy raz to z nim wziąłem, no, pokazał mi te dalsze substancje, te gorsze i że właśnie to wszystko,
Mhm. I co o tym myślisz teraz?
kurde, bardzo słabo, bardzo słaba sytuacja ogólnie i no, słabo, smutno mi, aż czuć teraz ten smutek, nie? Jak mówię, że po prostu no ciężko, no żałuję, bardzo żałuję, no i dlatego tu jestem, żeby powstać na nogi, nie?
A to się działo na plebanii?
Tak, tak, na plebanii to wszystko było, no. Wszystko było na plebanii.
Ten ksiądz normalnie korzystał ze stymulantów, jeszcze to podawał ministrantowi?
Znaczy w sensie to my się spotykaliśmy po prostu po mszy. Ja już byłem w domu, tam się ogarnąłem i w ogóle i umówiliśmy się na dokładną godzinę. Ja do niego tam poszedłem i tam właśnie wszystko się tam odbywało, nie? Do góry, tam do niego do pokoju i tam jeszcze był taki kolega z nami, absolutnie nie siedziałem z nim tam vis-a-vis, nie ma takiej opcji, nie?
Mhm. Mhm, czyli w kilka osób.
Tak, w kilka osób. No on ogólnie miał taką swoją grupkę tam, swoich tam wybrańców i tam właśnie z nimi tam imprezował, nie?
Mhm. Wiesz, bo dla mnie temat jest ciekawy. Ja też byłem ministrantem wiele lat, jak byłem młodszy, ale ja nie miałem nigdy <laughs> żadnych relacji towarzyskich z księdzem nawet jakby. Więc tak sobie próbuję sobie to wyobrazić, bo mógłbym być w tej samej sytuacji. Ja chodziłem na jakieś zebrania ministrantów, czasem tam na plebanie, czy nie wiem, coś trzeba było ogarnąć. No i zastanawiam mnie, jak do tego doszło i czy to się powtarzało?
Kurde, powiem tak, no zdarzało się to, znaczy to się zaczęło w sumie tak szczerze powiedziawszy od kumpla, który mu to załatwił, ten materiał i on mnie tam sprowadził tak jakby do niego, nie? Ten ksiądz zabrał ogólnie dużo zaufania do mnie, no bo to jakbym komuś coś powiedział wtedy, no to on by był ogólnie wykluczony już.
Mhm.
Moim zdaniem księdzem by już nie był, w szkole by już też nie uczył, on już by był cały przekreślony, nie?
Mhm.
Całe życie by mu tak szczerze padło, nie? Dlatego ja to też wszystko trzymałem w sobie, tyle lat to trzymałem w sobie, teraz to pierwszy raz to mówię oficjalnie, nie?
Mhm.
I na społecznościach też już to poruszałem na moim wieczorku, jak tu jestem, ale teraz to tak oficjalnie przed kamerami mówię, że tak było, nie? Że każdy się dowie o tym, nie?
Mhm. A myślisz, że to się powtarzało później z innymi?
Tak, no mi się wydaje, że to nie robił tylko ze mną tego, tak.
Aha.
Nie robił tego ze mną, bo też słyszałem bardzo dużo, więc nie robił tego tylko ze mną.
Mhm. Jak myślisz, dlaczego tak?
Dlaczego on do takich sytuacji doprowadza? Bo jednak ksiądz to jest zawód zaufania publicznego i jest to trochę moralnie kłopotliwe.
Moim zdaniem on też używał tego do stosunków seksualnych z prostytutkami, nie?
Mhm.
I też popers, dlatego też tam był ten młody spróbuj, spróbuj, nie? Dlatego to mi się wydaje, że to dlatego tak się zaczął, że on to po prostu z innymi księdzami, to jestem tego pewny, że z innymi księżami też jeździł na ten i się bawili ostro, nie?
Mhm. Mhm. A w jakim on był wieku?
36 lat.
Okej, czyli w miarę młody, w sensie nie jakiś tam, że starszy ksiądz.
Tak, tak. To był młody wikary, nie? To był młody wikary, to właśnie tam ze starszych, tam właśnie nie wiem, jak to tam wyglądało w ogóle, że tam proboszcz, ani nic z takich tych, że on się w ogóle tam, przecież to wszystko tak obojętnie przychodziło, nie?
Aha. Mhm.
Moim zdaniem mógłby też zareagować, że tam tyle osób się przemieszcza, albo coś takiego, a to ten, mi się wydaje, że on też nawet tam,
Mhm. Mhm.
też tam mogli coś tam spożywać. Alkohol na pewno tam razem spożywali, bo te i siostry i tam wszystko, co tam jest.
A nie uważasz, że to spora hipokryzja?
Wydaje mi się, że tak, no.
A.
To jest bardzo, no.
Czy ten ksiądz jakby na co dzień sprawiał wrażenie, że no wiesz, typowego księdza, takiego z obrazka?
Tak, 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 tak. Bo on go uważał, na lekcjach i w ogóle to on był po prostu święty, nie? Wszystko tak dokładnie. Mi w ogóle, jak ja siedziałem na lekcjach u niego, nie? To mi ogólnie było głupio na niego patrzeć, nie? Jak ja sobie wyobrażałem to wszystko, co robiliśmy po prostu na farze i w ogóle, albo jak zaprosiliśmy go do domu, no to po prostu rodzice nic nie wiedzieli, ja też taki siedziałem, wiesz co ja miałem w głowie, po prostu miałem meksy w głowie, nie?
Mhm.
I to też dopiero masakra po prostu, nie? Mi się ciężko to mówi po prostu, słyszysz, jakim głosem mówię, nie?
Mhm.
Po prostu jest mi ciężko teraz, jak to sobie wszystko przypominam.
Ja wiesz, ja rozumiem, bo sytuacja jest dziwna, stresująca i tak dalej, szczególnie, że no tak jak powiedziałeś, możesz mieć za złe, że stąd się zaczął twój kontakt z substancjami.
Tak, to jestem w 100% pewny, nie?
Myślisz, że bez tej sytuacji byś nie brał w życiu?
Kurde, teraz właśnie to jest... Myślę, że moje... Jakby to teraz ująć, jakby to powiedzieć. Wydaje mi się, że jakbym nie wszedł na tą parafię i ogólnie ten ksiądz by się nie pojawił tam, wydaje mi się, że moje życie by inaczej się potoczyło. Tak mi się wydaje, no.
Mhm. Mhm.
Inaczej by się to wszystko potoczyło, no.
Jest ci smutno z tego powodu?
Jest mi bardzo smutno z tego powodu, jest po prostu, jest mi głupio, jest mi smutno i po prostu masakra, nie?
Masz kontakt z tym księdzem?
No nie mam, ale ja jeszcze miałem takie plany z nim, bo też miałem dziewczynę, byłem 4,5 roku z nią. Też już się tam zaczął ćpanie, też tam pokryjomu ćpałem i w ogóle i też miałem taką wizję, że on mi jeszcze będzie ślub odprawiał, nie?
Mhm.
Też taką wizję w głowie miałem, nie? Że byłem tak zakręcony tym księdzem, nie? Że po prostu, że on jest zajebisty, że on jest po prostu genialny, nie? Tak naprawdę, nie, to był potwór, nie? I on dalej, i ja dalej tego nie pojmuję, że on dalej stoi przy ołtarzu i on dalej po prostu głosi tam te kazanie czy coś tam takiego, nie? I po prostu nie umiem sobie tego wyobrazić, nie? Jakbym teraz do niego na mszę poszedł, nie? Czy coś takiego, nie wiem, jakby to się skończyło.
Właśnie, jakbyś zareagował, jakbyś to zobaczył.
No nie wiem, po prostu nie mam zielonego pojęcia, jakby się to skończyło.
Mhm.
Musiałbym stanąć przed faktem dokonanym, nie?
Mhm.
No.
Mhm. A jak zareagowała społeczność, jak o tym opowiedziałeś?
Kurde, ogólnie moja bardzo bliska osoba tutaj, którą poznałem na terapii, ojciec go nazywam, to właśnie ten, to on powiedział, żeby go zabił.
Mhm. Aha.
Poważnie, on by go chycił, by go zabił po prostu za takie coś, że, bo on dalej może kolejne pokolenie, dalej może wdrażać to, nie?
Mhm.
I to jest właśnie moim zdaniem...
A uważasz...
Wiedziałem, w jakiej parafii on jest i w ogóle wszystko, tylko...
Mhm. A ja jestem, wiesz co, pewien, że to się pojawi w komentarzach. Na pewno część osób o tym napisze. Czy nie uważasz, że taką osobę powinno się zgłosić gdzieś?
Na ten moment uważam, że powinno się zgłosić, na tamten...
Mhm.
Miałem takie w głowie, miałem paranoję po prostu wszystko, że po prostu mi to było obojętne, nie?
Mhm. No trudna sprawa.
Byle, że był towar, byle, że było to, byle, że była dobra zabawa, byle, że było co robić, no i mi to odpowiadało, nie?
Mhm.
No.
No, sprawa nie jest łatwa.
To jest bardzo ciężki temat, nie?
Mhm. A czego żałujesz jeszcze w życiu?
No z relacji ze znajomymi, nie? Relacji ze zdrowymi znajomymi, trzeźwymi znajomymi, nie?
Miałeś takie?
No właśnie miałem parę osób takich i kurde, bardzo mi ich jest szkoda. Ogólnie nawet oni nie wiedzą, że ja tutaj jestem, nie?
Mhm.
Powiedziałem mamie i w ogóle tam rodzinie całej, żeby powiedzieli po prostu, że ja jestem gdzieś wyjechany za granicą w pracy, że gdzieś jestem, nie? Że po prostu, żeby tak mówili, żeby nie wiedzieli, że tu jestem i że będę za rok, nie? Że po prostu, że wejdę w to z takim powerem, nie?
Okej.
Ale nie wiem, czy wejdę z takim powerem, bo nie wiem, czy tu nie zostanę na hostelu, nie?
Mhm.
No wolałbym szczerze powiedziawszy tu zostać i...
Dlaczego?
No tu czuję się bezpiecznie, nie? To jest bardzo dobre miejsce, bardzo bezpieczne miejsce i no to jest inne życie. Po prostu nie pamiętam takiego życia, jakie tu mam teraz, nie? Na trzeźwo, nie? Nie pamiętam takiego życia.
Mhm. A czym ono się różni od wcześniejszego?
Czuję uczucia.
O.
Uczucia. To jest właśnie to, nie? Uczucia. Czuję smutek, czuję wstyd, czuję tam radość, nie? Wtedy tego nie było. Wtedy wszystko zabijałem substancją, nie?
Mhm. I każdą emocję, dobrą i złą, tak?
Tak, wszystko człowiek czuje. Dopiero tak szczerze powiedziawszy, człowiek dopiero odparowywuje po pół roku. Ale mi się wydaje, że i tak już taki wielki postęp zrobiłem w terapii, że już to czuję po prostu, nie? Jak nawet tutaj do ciebie na wywiad schodziłem z góry, nie? Już czułem jakieś takie niezapokojenie, nie? Nogi mi całe chodziły i w ogóle wszystko, nie? Strach, nie? Wtedy tego by nie było, nie?
Mhm.
Nie byłoby wtedy.
A czemu zdecydowałeś się na rozmowę?
Bo chciałbym, żeby się dowiedzieli wszyscy, jak było naprawdę, żeby... Szczerze powiedziawszy, to nie wiem nawet, czy rodzice wiedzą o tym księdzu, nie?
Mhm.
Żeby zobaczyli ten reportaż i żeby dowiedzieli się, jak jest naprawdę, nie? Jak było naprawdę, kto mnie do tego sprowadził, nie?
Mhm. Mhm. Ale widzisz, rozmowa jest anonimowa, więc pokażesz ją rodzicom?
No oczywiście, rodzice wiedzą, przecież nawet przedstawiałeś się przez telefon mamie, nie?
A to wczoraj, to tak.
No.
No, siostra też tam obserwuje, <laughs> więc wszystko jest... Chcę, żeby się dowiedzieli, wiesz? Chcę, żeby się dowiedzieli i żeby...
Łatwiej ci tak było przez taką rozmowę im to wszystko opowiedzieć?
Wydaje mi się, że tak, no.
Dodatkowo?
No, wydaje mi się, że i tak moim zdaniem bardzo dużo wiedzą.
Mhm.
Bardzo dużo wiedzą. Serio, wiedzą bardzo dużo, bo jak jeździłem nawet z tymi prostytutkami, tak zboczę z tematu tego księdza, to nawet już też miałem GPS-y w aucie i w ogóle też nie wiem, czy to były moje paranoje, czy co to było, ale widziałem cały czas rodziców za sobą, jak jeżdżą, nie?
Mhm.
Nie wiem, czy to było związane już z schizami, czy czym, nie? Ale no po prostu już miałem takie jazdy na głowie, że po prostu było bardzo tak, bardzo ciężko.
A często miałeś takie schizy?
Miałem nawet tak, że jak już poćpałem troszkę, tak, taki dłuższy ciąg jak miałem, to nawet brałem sobie dwie bluzy do ręki, niebieską i żółtą, i stał pociąg na torach i szłem po prostu torami w jego stronę, pokazując lewą bluzę żółtą do góry, nie?
Mhm. Dlaczego?
Nie wiem, tak miałem po prostu w głowie, nie? Takie już miałem fest, po prostu, tak miałem już głowę zniszczoną tym, nie?
Mhm.
I ogólnie też pani, ta psychiatra mi powiedziała, że ogólnie jakbym tak jeszcze pociągnął z półtora miesiąca, dwa, to bym skończył podwójną diagnozą, nie?
Mhm.
Już jest tak daleko ze mną, nie?
I z jaką diagnozą mówiła?
Nie, nic takiego mi nie mówiła dokładnie, powiedziała, że po prostu skończył drugą diagnozą, nie?
Nie. No to dobrze, że się udało bez.
Tak, tak, to był moim zdaniem ostatni, ostatni gwizdek, nie?
Mhm.
Ostatni gwizdek to już był. Też miałem taką prostytutkę pod sobą, która jeździła prawie też, która była najczęściej ze mną, nie? To po prostu 2 tygodnie jak tu byłem, to ją zamknęli, nie? Czyli ja na pewno jakby ją zamknęli, to i by mnie zamknęli.
Mhm.
Wolę zawsze, tak szczerze powiedziawszy, to wolę być tutaj, dostawać paczkę od rodziców, dostawać tam pieniądze i w ogóle tak dalej.
Mhm.
Tam w więzieniu miałbym zero pomocy, nie?
A czemu ją zamknęli?
No zhandlowała, nie?
Okej.
Złapali ją, nie?
Mhm. Mhm.
Ale jak to się tam dalej sprawa potoczyła, nie wiem. Nie chcę w ogóle tam utrzymywać z nimi kontaktów, nie chcę po prostu w ogóle tam... Nie chcę w ogóle o tym myśleć, nie?
A jak w ogóle to otoczenie wyglądało, w którym się zadawałeś? Bo chyba no, nie było łatwo.
Jeszcze raz.
Jak to otoczenie wyglądało? Bo w sensie, wiesz, pracownice seksualne, ktoś nad tobą. Znaczy, wiesz, to się kojarzy z filmami akcji bardziej z takim szemranym towarzystwem.
No tak było. Tak było.
Mm.
Było właśnie takie szemrane towarzystwo i ogólnie wyglądało to tak, ogólnie opiszę cały mój dzień, jak to tam ogólnie wyglądał.
Mhm.
Ja tam ogólnie był tak, ogólnie weszłem do takiego domu, do którego nie powinno wejść, nie? Weszłem tam i tam ogólnie czar prysnął, nie? Tam ogólnie zaczęło się tylko od niej, nie? Jeździliśmy sobie tak razem, handlowaliśmy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a ona później no, posprowadzała tam swoich koleżanek. Był tam taki jeden chłopak nade mną, Co on tam to bardziej tak trzymał wszystko i w ogóle on mi tam dzwoni, jak tam miałem gdzieś podjechać, czy coś takiego, gdzieś ją zawieźć. Ale ogólnie to miałem nią, tylko taką jedną. I ogólnie, tak jak mówiłem, nie miałem towar, miałem wszystko po prostu za darmo, nie? Dlatego też tak ćpałem i tak dalej.
Mhm.
I no wsiadaliśmy zawsze w auto o 7 i kończyliśmy o 24, 3 godziny spania i znowu, nie? Ona tam pod telefonem, tam te rozmowy przez telefon też już za to brała tam kasę na przelew, nie? Że coś tam mu potam pojęczało, czy coś takiego, nie?
Mhm. Mhm.
No i właśnie z tego ona ogólnie też żyła, nie? I ogólnie też bardzo dużo problemów prawnych też przez to miałem, bo nie mam prawa jazdy. Wzięli mi prawo jazdy, nie?
Mhm.
Ogólnie przez to, bo ogólnie złapać z towarem nie złapali mnie w ogóle. Bo kombinowałem na wszystkie sposoby świata. Rodzice nawet na mnie, ojczym nawet na mnie nasyłał policję i w ogóle jak stałem na przykład w jakimś miejscu, żeby po prostu mnie spamiętać i postawić do pionu, że co ty, Kacper, robisz, nie? No ale tak miałem to w głowie, że bezpieczeństwo moje najważniejsze, nie?
Mhm.
Pochować, tak to wszystko skitrać i że... No.
Mhm. Jak sobie wyobrażasz swoje życie w Monarze?
Moje życie? Piękne życie.
Tak?
Tak, naprawdę. Piękne życie, no.
Co byś chciał?
Nie, ogólnie już mam zaplanowany jakiś tam wyjazd do Hiszpanii na mecz, na Barcelonę, już tam z ciocią jest dogadane i z wujkiem, że na mecz już mnie zabierają i tak dalej.
Mhm.
Ogólnie ja jestem fanatykiem sportu, więc chciałbym tak zacząć pojeździć po wszystkich stadionach, nie? Na świecie, pooglądać tam jakieś różne mecze, tam ligę angielską, ligę niemiecką, Bundesligę, znaczy no Bundesliga to liga niemiecka, La Ligę, nie? Tak bardzo, bardzo mnie to tak ciekawi, nie byłem na takich meczach nigdy, nie?
A zawodowo co byś chciał robić?
Ogólnie ja mam dużo uprawnień, nie? Ja mam uprawnienia na koparkoładowarki, na ładowarki, na wozidła, na wózki widłowe, nie? Więc w tym kierunku właśnie będę chciał dążyć, nie? Też jest bardzo dobry pieniądz z tego i w ogóle, ale mam zabrane prawo jazdy, więc z tego na razie nic nie będzie, nie?
Mhm. Mhm.
Dlatego na rok mam zatrzymane prawo jazdy. Wystarczy teraz tylko iść, zdać wszystko, nie? I wszystko będzie bez żadnego problemu, nie?
Mhm.
Egzamin się zda, kursy znowu będą ważne, więc można znowu zaczynać pracę, nie? No wszystko, tak jak mówiłem, wszystko jest już ułożone, tylko skończyć tą terapię i...
No, a jesteś pewien, że ją skończysz?
No oczywiście. Były już takie momenty, nie? I znowu zawdzięczam Arturowi, terapeucie, nie?
Mhm.
Że miałem taki moment, że po prostu byłem już 3 dni w pokoju, już po prostu mówiłem, już wyjeżdżam, nie? Wyjeżdżam i koniec, bo no nie da się to po prostu wytrzymać. I była społeczność i Artur mówi tam inicjatywie, żeby po mnie poszła do pokoju, żeby mnie zawołała na społeczność, że ludzie mi chcą przygadać do głowy, żeby tu zostać, nie? No i wchodzę do tego, nie? Mówię, ta inicjatywa wchodzi do mnie do pokoju i mówi, żebym szedł, nie?
Ja mówię, że absolutnie, że nigdy nie idę, nie? Wyszła, przyszedł terapeuta Artur, wziął mnie i powiedział, że jestem bardzo wartościowym człowiekiem, że bardzo im zależy, żebym tu został. Ogólnie jak te słowa od społeczności, jak po prostu usłyszałem i w ogóle, to już mnie tak podniosło na duchu i że po prostu, że mi zmoczył ubrania, nie?
Mhm.
Żebym nigdzie nie wyjechał, żeby do kaloryfera przywiąże, nie? Tak śmiesznie po prostu, nie? Że po prostu, bo też zależy mu, bo też z nim mam bardzo taki dobry kontakt z tym terapeutą, że
Mhm. A miałeś więcej takich myśli wyjazdowych?
nie, to były jedne takie najbardziej, które mi dały we znaki, nie?
Nie. Mhm.
Teraz właśnie, nie wiem, czy o lekach mogę mówić?
Tak.
Tak? Bo właśnie chodzi o to, że też właśnie po tej sytuacji dostałem regulator taki, nie? I właśnie teraz już jest, jak biorę ten regulator, to już jest właśnie wszystko w porządku, nie?
Aha.
Już jestem po płaskiej linii sobie te po prostu, nie?
Mhm.
Teraz idzie, nie? Nie ma żadnych tam różnych wahań, nic takiego, nie? Płaska linia jest właśnie w porządku, nie? Dzisiaj było trochę stresu no, przed tym wywiadem tylko, nie?
Mhm. Mhm.
Ale tak to właśnie było wszystko w porządku.
A masz głody?
Właśnie nie mam.
Nie masz.
Nie mam głodów. Nie mam głodów, znaczy uczę się dopiero, jak poznawać głody, tak powiem, nie? Nie wiem, jak jestem też na początku dopiero terapii, nie? Ale wydaje mi się, że nie mam głodów, że jak są głody, to głody dostałem właśnie w pokoju, nie? Co to jest głód dopiero, nie? Doznałem, nie?
Mhm. No super. Widać po tym, co mówisz, przynajmniej sprawiasz wrażenie, że naprawdę bardzo ci zależy, że ci się uda, więc ja bardzo mocno trzymam za to kciuki.
Tak, zależy bardzo.
Też bardzo serdecznie ci dziękuję za naszą rozmowę. Wam bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście do końca. Napiszcie proszę coś miłego w komentarzu i jeżeli zmagacie się z uzależnieniem, to szukajcie także pomocy. Dziękuję także serdecznie wszystkim, którzy oglądają ten kanał i wspierają mnie na Patronite. To dzięki wam takie wyjazdy są możliwe. Trzymajcie się mocno. Cześć.